Niektórzy ludzie twierdzą, że poświęcenie dla jednej firmy przez całe życie to oznaka lojalności. Inni, że to naiwność. Ja zawsze wierzyłem, że jeśli człowiek robi swoją pracę z uczciwością, odpowiedzialnością i sercem, to zostanie to zauważone. Docenione. A może nawet odwzajemnione. Miałem na imię Janusz, miałem wtedy 61 lat i przez 35 lat moje życie kręciło się wokół tej jednej firmy niewielkiego, ale rosnącego przedsiębiorstwa logistycznego na obrzeżach Wrocławia. Gdy zaczynałem, firma mieściła się w jednym magazynie z przeciekającym dachem i tylko 3 pracownikami. Dziś miała oddziały w 4 województwach i obsługiwała międzynarodowe kontrakty. Mówiąc nieskromnie, byłem częścią tej przemiany. Kamieniem węgielnym. Ale tego ranka, 27 marca, kiedy wszedłem do biura jak zawsze o 7:45, z termosem kawy w jednej dłoni i notatnikiem w drugiej, coś było inaczej. Sekretarka, która zazwyczaj witała mnie uśmiechem, unikała mojego wzroku. Nikt nie powiedział dzień dobry. W ciszy, która panowała, było coś gęstego. Trującego. Po godzinie wezwano mnie do sali konferencyjnej. Tam siedzieli dyrektor generalny Piotr Maj, nowa pani z kadr Agnieszka i jeszcze ktoś, kogo nawet nie znałem. Atmosfera była chłodna jak stalowy blat. Zanim zdążyłem usiąść, Piotr wypowiedział jedno zdanie, bez żadnego wstępu. Janusz, postanowiliśmy zakończyć współpracę z dniem jutrzejszym. Proszę jutro przyjść po dokumenty do podpisania. Nie patrzył mi w oczy. Wymówił to z tonem, jakby mówił o zmianie żarówki. Serce zabiło mi szybciej, ale z zewnątrz nie pokazałem nic. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Żaden powód. Żadne podziękowanie. Żadne wiemy, ile pan zrobił dla firmy. Wziąłem głęboki oddech. Rozumiem, powiedziałem tylko. Dziękuję za lata zaufania. Wstałem. Pożegnałem się z gestem głowy. I wyszedłem. Nie wiem, jak dotarłem do domu. Pamiętam tylko, że w tramwaju patrzyłem przez szybę, a świat za oknem wydawał się dziwnie nierzeczywisty. Jakbym oglądał film, w którym główny bohater właśnie stracił wszystko, ale jeszcze nie wie, że to dopiero początek większej historii. W nocy długo nie mogłem zasnąć. Żona już od kilku lat nie żyła. Córka mieszkała za granicą. Siedziałem w kuchni, patrząc na stary notes, w którym miałem zapisane nazwiska klientów. Jeden z nich był szczególny, Marek Rudzki, prezes ogromnej firmy spedycyjnej, który był nie tylko moim klientem, ale i przyjacielem od lat 90. Zawsze powtarzał: Janusz, jakbyś kiedyś czegoś potrzebował, dzwoń. Bez względu na wszystko. Ale nie zadzwoniłem.
Jeszcze nie. Mój duma, choć zraniona, wciąż była silna. Nazajutrz, dokładnie o 9:00, wszedłem ponownie do firmy. Tym razem już nie jako jej pracownik. Podpisałem dokumenty, nie zadając pytań. Otrzymałem standardową odprawę. Ani złotówki więcej. Ani słowa więcej. Ani spojrzenia. Wychodząc, zatrzymałem się na chwilę w korytarzu, spojrzałem na ścianę, gdzie wisiały zdjęcia pracowników miesiąca. Moje zdjęcie wisiało tam przez wiele lat. Dziś go już nie było. Tego dnia skończyła się pewna era. Ale ja jeszcze nie wiedziałem, że wkrótce rozpocznie się zupełnie nowy rozdział. Taki, którego nikt, absolutnie nikt się nie spodziewał. Zawsze powtarzano mi, że jeśli chcesz coś zbudować, to najpierw musisz być gotów sam nosić cegły. Rok był 1988 rok, miałem 24 lata, kieszeń pustą, ale serce pełne zapału. W tamtych czasach Polska była jeszcze krajem na granicy zmiany, stary system chwiał się, a nowy jeszcze się nie ukształtował. Ludzie bali się ryzykować. Ja też się bałem. Ale nie miałem nic do stracenia. Pierwszy dzień pracy w firmie Transpol pamiętam jak dziś. Wchodząc do magazynu, czułem zapach oleju, kurzu i zmęczenia. Było zimno, kaloryfery nie działały, a dach przeciekał. Prezesem był wówczas pan Stanisław Rudnicki, człowiek surowy, ale sprawiedliwy. Dał mi szansę, choć nie miałem doświadczenia. Powiedział tylko: zobaczymy, czy potrafisz więcej niż mówić. Nie mówiłem zbyt wiele. Wolałem pracować. Zaczynałem od rozładunku ciężarówek, potem zająłem się dokumentacją, potem wysyłkami, aż w końcu, kilka lat później, awansowałem na stanowisko koordynatora regionalnego. Znałem każdy dział tej firmy od podszewki. Nie z teorii, z praktyki. Każdy sukces był okupiony potem, a niekiedy i krwią. Nie brałem zwolnień lekarskich. Nawet gdy złamałem żebra przy obsłudze jednej z platform załadunkowych, wróciłem do pracy po 3 dniach. Pracowałem w święta. Odrzucałem urlopy. Nie dlatego, że mi kazano, ale dlatego, że czułem, że to moja odpowiedzialność. To właśnie wtedy, w połowie lat 90., poznałem człowieka, który później odegra tak kluczową rolę w moim życiu, Marek Rudzki. Był wtedy początkującym przedsiębiorcą, podobnie jak ja, bez znajomości, bez układów. Ale był rzetelny, słowny i ambitny. Nikt nie chciał z nim współpracować, bo jego firma była za mała. Ja jednak dostrzegłem w nim potencjał. Zaryzykowałem. Zaproponowałem mu współpracę na preferencyjnych warunkach. Wbrew zaleceniom zarządu.
Przez pierwsze 2 lata przynosiło to straty. Krytykowano mnie. Wyśmiewano. Ale ja wierzyłem. I nie pomyliłem się. Marek nie tylko dotrzymał słowa, jego firma rozwinęła się błyskawicznie. W 2003 roku podpisał z nami pierwszy duży kontrakt międzynarodowy, który uratował nas przed bankructwem po nieudanej ekspansji w Niemczech. A 3 lata później, dzięki jego zamówieniom, nasze obroty wzrosły o 60%. Od tamtej pory Marek i ja byliśmy w stałym kontakcie. Nasze relacje wykraczały poza służbowe. Spotykaliśmy się prywatnie, rozmawialiśmy o życiu, pomagaliśmy sobie nawzajem. Ale nikt w firmie tego nie wiedział. Nie chciałem, by ktokolwiek sądził, że buduję imperium na znajomościach. Dla nich byłem po prostu starszym kierownikiem logistyki. W firmie nie brakowało jednak głosów zazdrości. Nowe pokolenie menedżerów, wykształconych, młodych, pewnych siebie nie rozumiało, jak działa zaufanie budowane latami. Dla nich liczyły się wykresy, prezentacje i optymalizacja kosztów. Ja byłem dla nich przeżytkiem. Reliktem z innej epoki. Często słyszałem szepty za plecami. Janusz? On już dawno powinien być na emeryturze. Nie odpowiadałem. Wiedziałem, że jestem potrzebny nie dlatego, że znałem systemy, ale dlatego, że znałem ludzi. Wiedziałem, który kierowca ma chore dziecko i potrzebuje wcześniejszego zjazdu. Wiedziałem, który klient nie znosi opóźnień i który toleruje błędy, jeśli tylko się do nich uczciwie przyznać. Ale czas pokazał, że wiedza ludzka nie ma dziś tej samej wartości, co dane w Excelu. I właśnie dlatego, 35 lat później, zostałem zwolniony bez słowa uznania, jakby te wszystkie lata nic nie znaczyły. Tamtej nocy, po podpisaniu wypowiedzenia, usiadłem przy biurku i otworzyłem pudełko z pamiątkami, które trzymałem w szafie. Były tam zdjęcia z wyjazdów służbowych, listy gratulacyjne, odręczne notatki od klientów. I jeden list od Marka Rudzkiego, napisany własnoręcznie po podpisaniu największego kontraktu. Janusz, bez ciebie tej umowy BY nie było. Pamiętaj, lojalność rodzi lojalność. Spojrzałem na ten list przez długą chwilę. I wtedy po raz pierwszy pomyślałem, co by było, gdyby on się dowiedział, że mnie wyrzucono, bez uprzedzenia? Ale jeszcze nie zadzwoniłem. Jeszcze nie. Coś mi mówiło, że los sam odkryje karty. I że cierpliwość, moja najstarsza towarzyszka, wkrótce przyniesie mi odpowiedź, na którą nie byłem przygotowany. Człowiek może znieść wiele, fizyczny ból, samotność, zmęczenie, ale nic nie boli tak jak niesprawiedliwość, której nie można wypowiedzieć na głos. Minęły 2 dni od mojego odejścia z firmy. Mieszkanie było ciche.
Zbyt ciche. Każdy dźwięk, tykanie zegara, szum lodówki odbijał się echem w przestrzeni, która nagle wydawała się większa niż wcześniej. Bez codziennej rutyny, bez telefonu, który dzwonił z pytaniami, bez maili, które czekały na odpowiedź, czułem się, jakbym przestał istnieć. Wstałem jak zwykle o 6 rano. Przygotowałem kawę. Usiadłem przy stole. Ale nie miałem już dokąd iść. Nie chodziło o pieniądze, miałem odłożone oszczędności, wystarczające, by przeżyć kilka lat na skromnym poziomie. Chodziło o to, że moje życie zostało brutalnie odcięte od sensu, który je wypełniał przez 3,5 dekady. Nie płakałem. Łzy nie przychodzą łatwo mężczyźnie, który całe życie uczył się znosić ciosy w milczeniu. Ale ból był tam głęboko i rozlewał się we mnie, jak ciepły metal. Trzeciego dnia, tego samego ranka, gdy nie wiedziałem już nawet, jaki dziś jest dzień tygodnia, rozległ się dźwięk telefonu. Nie był to numer zapisany w kontaktach. Numer zastrzeżony. Odebrałem z wahaniem. Panie Januszu? Głos po drugiej stronie był napięty, choć próbował brzmieć profesjonalnie. Tu Marta Lis, z działu handlowego Transpolu. Czy możemy porozmawiać? Nie odpowiedziałem od razu. W mojej głowie natychmiast uruchomił się instynkt, ten sam, który przez lata pozwalał mi wyczuwać, gdy coś było nie tak. Oczywiście, powiedziałem spokojnie. W czym mogę pomóc? Potrzebujemy pilnie ustalić szczegóły dotyczące umowy z firmą MR Logistics. Wydaje się, że coś poszło nie tak. Od wczoraj nie odbierają od nas telefonów. A dziś otrzymaliśmy wiadomość, że wstrzymują współpracę natychmiastowo. Zapadła cisza. Czekałem. Czy może pan wie, dlaczego? Poczułem w sercu delikatne ukłucie. Nie satysfakcji. Nie zemsty. Ale sprawiedliwości, która wreszcie zaczyna domagać się głosu. A co ja mam z tym wspólnego? Zapytałem, udając niewiedzę. Marta zamilkła. Słyszałem, jak przewraca kartki. Jakby czegoś szukała. W notatkach do umowy widnieje, że pan był głównym kontaktem od strony naszej firmy. Prezes MR Logistics, pan Rudzki, zażądał, by tylko pan prowadził sprawy związane z kontraktem. A czy nie mówiłem przy podpisaniu wypowiedzenia, że dziękuję za lata zaufania? Tak, oczywiście, ale... W takim razie, przerwałem spokojnie, proszę kierować pytania do obecnego kierownika działu współpracy strategicznej. Odstawiłem telefon, zanim zdążyła odpowiedzieć. Ręce mi lekko drżały. Nie z gniewu. Z napięcia, które przez tyle dni dusiłem w sobie. Kilka minut później telefon zadzwonił ponownie. Tym razem był to numer, który znałem bardzo dobrze. Marek Rudzki. Nie odebrałem od razu. Wstałem, nalałem sobie herbaty. Usiadłem. I dopiero wtedy nacisnąłem połącz.
Janusz, co się dzieje? Marek mówił szybko, z wyraźnym zaniepokojeniem. Próbuję się skontaktować z kimkolwiek w Transpolu, ale nikt nie potrafi mi wyjaśnić, dlaczego nie prowadzisz już nasze sprawy. Co oni zrobili? Wziąłem głęboki oddech. W głowie przewinęły się wszystkie lata naszej współpracy. Kontrakty podpisywane późnym wieczorem. Spotkania w ciasnych biurach. Wspólne błędy i wspólne sukcesy. A potem ta sala konferencyjna, gdzie zostałem potraktowany jak zbędny papier. Zwolnili mnie, Marku, powiedziałem spokojnie. Bez powodu. Bez słowa. Po prostu kazali przyjść i podpisać wypowiedzenie. Po drugiej stronie zapadła cisza. Długa. Głęboka. I kiedy się odezwał, głos Marka był inny. Twardy. Zdecydowany. A więc dobrze. Jeśli ciebie tam nie ma, nas też nie ma. Umowa zostaje zawieszona. Dziś jeszcze wysyłam oficjalne pismo. Współpraca jest możliwa tylko z tobą. Zamknąłem oczy. To nie była zemsta. To była prawda wychodząca na jaw. Nikt nie przypuszczał, że lojalność zbudowana po cichu przez dekady, bez fanfar, może być tak potężna. Jeszcze tego samego dnia dostałem e-mail od prezesa Piotra Maja. Z prośbą o spotkanie. Natychmiastowe. Nie odpowiedziałem. Czasem w życiu nie trzeba krzyczeć, by zostać usłyszanym. Wystarczy zamilknąć we właściwym momencie, echo tego milczenia może wstrząsnąć całym światem, który do tej pory był głuchy na twoją obecność. Po rozmowie z Markiem Rudzkim nie odezwałem się do nikogo z Transpolu. Nie odpisałem na maile. Nie oddzwoniłem. Mój telefon nie przestawał dzwonić przez 3 dni, dział handlowy, kadry, nawet sekretarka prezesa. Wszystko nagle pilne, nagle do wyjaśnienia. Ale ja już nie miałem nic do wyjaśniania. Wszystko zostało powiedziane, przez to, że odszedłem w ciszy. To, co dla nich było tylko jednym nazwiskiem na liście płac, dla rynku okazało się gwarancją zaufania. Po tym, jak MR Logistics oficjalnie zerwał współpracę z Transpolem, ruszyła lawina. Kolejni klienci, dowiedziawszy się nieoficjalnie, co się wydarzyło, zaczęli wycofywać zamówienia, domagać się aneksów, renegocjacji. W firmie zapanował chaos. W tym czasie w biurowcu Transpolu zarząd zwołał serię kryzysowych spotkań. Dokumentacja była przeszukiwana linijka po linijce, próbując zrozumieć, dlaczego wszystkie nitki tak wielu umów prowadziły do mnie.
Prezes Piotr Maj, człowiek, który jeszcze niedawno nie raczył spojrzeć mi w oczy przy wypowiedzeniu, dziś miał podkrążone oczy, drżące ręce i coraz bardziej rozszczelniający się ton. Miałem wgląd w te informacje dzięki starym znajomościom wśród pracowników niższego szczebla, którzy nie zapomnieli. Jeden z nich, kierownik logistyki Wojtek, napisał do mnie wiadomość, której nigdy nie zapomnę. Panie Januszu, odszedł pan z godnością, a teraz widzimy, ile pan znaczył. Nikt tu nie wie, co robić. Każdy dzień bez pana to jak jazda bez kierownicy. Nie odpisałem. Bo wiedziałem, nie czas jeszcze mówić. To był czas ich milczenia, ich refleksji. W piątek, dokładnie tydzień po moim zwolnieniu, otrzymałem list polecony. Oficjalne pismo od zarządu Transpolu z zaproszeniem na spotkanie. Prosimy o pilny kontakt w sprawie strategicznej współpracy. Tak nazwali naprawianie błędu, który ich zniszczył. Poczekałem 2 dni. W poniedziałek zadzwoniłem. Odebrała Marta, ta sama, która wcześniej nie potrafiła ukryć zaniepokojenia. Panie Januszu. Głos miała podekscytowany. Prezes bardzo prosi, by umówił się pan z nami jak najszybciej. Jutro, dziś, nawet za godzinę, jeśli trzeba. Pojawię się w środę, odpowiedziałem krótko. O 9:00. Świetnie. Czy mogę przekazać? Nie trzeba. Do zobaczenia. Przygotowałem się starannie. Nie chciałem pokazywać emocji, ale nie zamierzałem też ukrywać, że wiem, co się wydarzyło. Założyłem ciemny garnitur, ten sam, w którym podpisywałem nasz pierwszy duży kontrakt w 2003 roku. Wsiadłem do taksówki. Nie spieszyłem się. Wchodząc do firmy, wszystko wyglądało znajomo, a jednak inaczej. Ludzie, którzy wcześniej odwracali wzrok, teraz spuszczali głowy z niepokojem. Nikt się nie uśmiechał. Milczenie. Ciężkie jak ołów. W sali konferencyjnej czekał cały zarząd. Piotr Maj wstał pierwszy. Panie Januszu, bardzo dziękujemy, że pan przyszedł. Mamy świadomość, że sprawa z pańskim odejściem została potraktowana zbyt pochopnie. Milczałem. Chcielibyśmy zaproponować nową formę współpracy. Z pełnym zakresem swobody działania, wyższym wynagrodzeniem, a nawet udziałem w zarządzie, jeśli pan zechce. Proszę zatrzymać te oferty, przerwałem łagodnie. Nie przyszedłem tu negocjować. Przyszedłem posłuchać. Zapadła cisza. Przez chwilę nikt nie wiedział, co powiedzieć. Panie Januszu, odezwała się Marta, firma bez pana traci kierunek. A straty rosną z dnia na dzień. Klienci chcą pracować tylko z panem.
Spojrzałem na nich wszystkich. Na ludzi, którzy przez lata nie zauważyli mojej obecności aż do dnia, w którym zniknęła. W takim razie może najwyższy czas, by zbudować coś własnego, powiedziałem cicho, ale dobitnie. Coś, czego nikt nie będzie mógł mi odebrać. Zostawiłem ich z tymi słowami. Wyszedłem, zanim padła odpowiedź. Nie musiała paść. Zrozumieli. I wiedzieli, że stracili coś, czego już nie odzyskają. Tamtego wieczoru, siedząc na ławce w parku, spojrzałem w niebo. Było bezchmurne, jakby świat sam chciał mi powiedzieć, że wszystko się właśnie oczyszcza. W kieszeni miałem wizytówkę, którą właśnie odebrałem z drukarni. Janusz Kasprzak, niezależny doradca do spraw relacji biznesowych i strategii operacyjnych. Nowy rozdział się rozpoczął. Nie każdy koniec jest porażką. Czasami to właśnie koniec staje się początkiem. Minęły 3 tygodnie od mojego ostatniego spotkania w Transpolu. Nie oddzwoniłem. Nie odpisałem. Nie przyjąłem propozycji powrotu. Zamiast tego, w milczeniu budowałem coś własnego, krok po kroku, telefon po telefonie, kontakt po kontakcie. Marek Rudzki, wierny przyjaciel i kluczowy klient, nie tylko podtrzymał słowo, ale poszedł dalej. Zaproponował mi coś, czego nigdy się nie spodziewałem. Janusz, powiedział przez telefon, potrzebuje kogoś, kto poprowadzi nowy dział w naszej firmie. Ale nie jako pracownik. Chcę, żebyś został naszym partnerem strategicznym. Twoje imię i nazwisko budzi większe zaufanie niż większość marek na rynku. Zbudujmy coś razem, na twoich warunkach. Nie odpowiedziałem od razu. Musiałem pomyśleć. To nie była decyzja biznesowa, to była decyzja o tożsamości. Kim teraz jestem? Byłym pracownikiem? Lojalnym sługą wyrzuconym na margines? Czy może wolnym człowiekiem, który odzyskał władzę nad własnym życiem? 2 dni później, w nowym biurze w centrum Wrocławia, podpisałem umowę partnerską z MR Logistics. Bez fanfar, bez kamer. Ale z uściskiem dłoni, który znaczył więcej niż 10 tytułów Pracownik Miesiąca. Nowy dział doradztwa operacyjnego powstał w 3 tygodnie. I w ciągu pierwszych 2 miesięcy pozyskaliśmy 5 dużych klientów, z których 3 wcześniej pracowało z Transpol. Ale to nie była zemsta. To był naturalny bieg rzeczy, którego nikt już nie mógł zatrzymać. Któregoś dnia, podczas jednej z konferencji branżowych, minąłem się z prezesem Piotrem Majem. Nie był już tak pewny siebie. Siwe włosy, pochylona sylwetka, spojrzenie pełne napięcia. Nasze oczy się spotkały. Skinąłem głową z lekkim uśmiechem. On odwrócił wzrok. Nie czułem triumfu.
Czułem spokój. Ten, który przychodzi, gdy już nie musisz niczego nikomu udowadniać. Gdy twoje milczenie mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Dziś moje dni są inne. Wstaję o tej samej porze, ale bez pośpiechu. Piję kawę na tarasie, nie w samochodzie. Pracuję nadal, ale z wyboru, nie z obowiązku. Konsultuję, doradzam, inspiruję. Spotykam ludzi, którzy chcą słuchać, a nie tylko mówić. I to daje mi siłę, której nie znałem wcześniej. Zdarza się, że młodzi przedsiębiorcy pytają mnie: Panie Januszu, jak pan to zrobił? Jak pan się podniósł po takim ciosem? Odpowiadam zawsze to samo. Trzeba znać swoją wartość. I nie pozwolić, by ktoś inny ją wycenił niżej, niż na to zasługuje. Bo firma może cię zwolnić. Klienci mogą odejść. Ale jeśli jesteś uczciwy, jeśli budowałeś z sercem, świat sam upomni się o twoją wartość. Dziś wiem jedno. Nie zostałem zwolniony. Zostałem uwolniony. A to, co myślałem, że straciłem, było tylko ciężarem, który trzeba było zrzucić, by w końcu iść własną drogą. W życiu zdarzają się chwile, gdy ludzie, którym oddaliśmy wszystko, odwracają się od nas bez słowa. Ale nie pozwól, by ich ślepota stała się twoim końcem. Czasem trzeba odejść z godnością, by wrócić silniejszym, nie tam, skąd cię wyrzucono, ale tam, gdzie sam zdecydujesz pójść. Bo prawda nie potrzebuje krzyku. Wystarczy, że w odpowiednim momencie zamilknie.